Siemanko, kolejny dzień żniw. Przejeżdżamy dzisiaj z jednego obrębu na drugi. Przejechaliśmy jakieś 20 km. I mówię, jest fajny parking. Zajazd, to zjedziemy, obejdziemy. Czy wszystko gra. Kół nie pogubiliśmy po drodze, nie poluzowały. Ale jest okej. Raczej. Damian odbił sypać z przyczepy przeładowczej. Zbysiu z jego strony wyjechał, tam została 14, nie wziąłem tego wozić z pola na pole i potem ciężarówką. Bo nasz transport nie jeździ, tylko ciężarówki latają, bo to trochę daleko. Wszystko gra i trąbi. Możemy cisnąć dalej. Piździki całe. Szybki pomyt, elegancko. Siemanko, dojechaliśmy. No już kosimy. Właśnie objeżdżam tutaj te pola, patrzę, czy coś tu urosło, czy coś nie urosło, czy zwierzyna pojadła, czy nie pojadła. Ale ogólnie jest ok. Jak widać, gryczka w miarę. Wyszło trochę jakieś trawki, ale to nic. Dosyć jest sucha, fajnie się obsypuje na przyczepie i w zbiorniku. Zbiornika leci, oblepiona wziarka jest, nie ma co narzekać. Wczoraj dojechaliśmy, już było ciemno. <clears throat> Rosa siadła, także nawet nie wjeżdżaliśmy próbować, tylko przyjechaliśmy się na pole zobaczyć, jak to wygląda. No i dzisiaj kosimy, ja objeżdżam wszystkie działki, Patryk też tam sobie działa obok. Ciężarówka już jedna pojechała. A no właśnie nakaszamy na drugą. Myślę, że dzisiaj 4 powinniśmy szarpnąć. Jak oczywiście nic się nie spierdzieli, nie daj Boże. Może trochę bardziej otworzę wysyp, żeby szybciej leciało, ale też nie chcę, żeby nie daj Boże rura stanęła, bo będzie katastrofa.
Marek dalej z Kubą wożą snopki. Grzesiu działa na koparce i jutro prawdopodobnie też grzeje orać dalej. Już końcówka z zbiorniku. Gryczka dosyć ładna. Szału nie ma, ale i tak jestem zadowolony. Damian jeździ właśnie Fendtem z przeładowczą. No i łapiemy, bo na weekend zapowiadają jakieś opady dosyć duże. Także ciśniemy, żeby jak najwięcej nakosić, żeby chłopaki na suszarni się nie nudzili. No i pewnie jak popada, to pojedziemy orać. Naszykujemy sobie kombajny i może zostawimy przeładowczą. Pociśniemy orać. Przejadę od razu na drugą działkę, bo tą mam już objechaną 3 razy dookoła. Przeskoczymy na drugą działkę i będziemy patrzeć, jak to tam dalej wygląda. A pod te pierwsze działki, co siałem, ze 150 hektarów, to wlał w to deszcz i trochę ją uklepał. I tamte troszkę gorzej wyglądają. Ale i tak dosyć leci do tego zbiornika. W tej trawce jest dosyć dużo gryki takiej niskiej, że jej nie widać nawet. No ale wolę tą trawkę niż lebiodę, bo lebioda zalepia bardziej kombajn, no i jak leży długo z ziarnem w zbiorniku, to na grykę właśnie przechodzi ta wilgoć. Tutaj tak widać nie jest, bo ta trawka jest też taka suchawa. Także po odwianiu ta gryka nie będzie miała na pewno dużo wilgotności. Myślę, że gdzieś w granicach 17. Więc suszenie chłopakom na pewno będzie szło. Fendzik idzie w gryce jak zły. Patryk też tam równo zapierdziela. Fendt już przekosił w tym sezonie 790 hektarów. Myślę, że jeszcze z 500 na pewno szarpnie.
No i teraz trzeba szukać jakiegoś przejazdu na to pole. Na tym widać też ładna gryczka. Ciekawe, czy tu a tam będzie chyba przejazd. Tutaj nie podjechałem pod górkę, bo nie mam włączonego napędu. Bo wiadomo, jak jest załączony napęd, to kombajn wolniej jedzie. A tak to sobie mogę zapierdzielać, jak jest słabsza ta gryczka. Nierówna góreczka. Tepy. Ajajaj. Dobra, i tu sobie elegancko przejedziemy. Powinniśmy przejechać. Wyłączę header. W tym kawałku też widać gryczka. Niczego sobie, tylko tam jakaś górka łysa. Pomału, pomału. Fajnie się kosi, bo wysoka jest ta gryczka. Drogi powyjeżdżane na polach, ale to akurat przez pszczelarzy. A wiadomo, pszczoły muszą być, muszą zapylać. Dzisiaj mamy chyba 5 wrzesień. W przyszłym tygodniu w środę ma przyjechać firma zaprawiająca, będziemy zaprawiać zboże do siewu. Może uda się coś nagrać. No i zaczynamy siać. Przyjdzie nowy nabytek do siewu. Dobra, ja objeżdżam. I mamy kolejny dzień, 20. Kosimy jednym kombajnem dzisiaj, bo wczoraj na Fajrant miałem awarię w Fendzie o pierwszej w nocy, bo nie było rosy, kosiliśmy. No i porozbieraliśmy dzisiaj wszystko z chłopakami. No i czekamy teraz na części, to mają być wszystkie części. Jutro akurat ma deszcz padać, to podejrzewam, że to szybko poskładamy. Już myślę, że więcej niespodzianek nie będzie.
W tym kombajnie, ale przekoszone 900 hektarów. Już w sumie znamy ten kombajn. O, już wiemy po prostu, na co uważać. Już teraz będzie na pewno szło. Chłopaki też już zjeżdżają. Patryk czeka, żeby się wysypać do końca. Damian już jedzie z przeładowczą. A dzisiaj tam złapaliśmy gdzieś, nie wiem, może przyczepę 14-tonową, bo Patryk wjechał koło 16 dopiero. Żeby po prostu coś złapać na tą suszarnię. <clears throat> No jutro niby ma padać, więc będzie po robocie. Już skosiliśmy, myślę, przez te 2 dni we dwóch około 150 hektarów, plus to, co dzisiaj Patryk skosił. Więc myślę, że tragedii nie ma. No i wczoraj oczywiście też miałem awarię i wjechałem dopiero o 14, no ale zrobiliśmy. No i na Fajran dalej to samo. No i zamówiliśmy nowe części, wszystko poskładamy i będzie chodzić dalej. Jadę właśnie tam, gdzie stoi Fendt, zaraz wam pokażę, jak to wygląda, ale no musieliśmy całą dupę rozebrać. Śmiesznie wygląda, jakby pół kombajnu było rozebrane. No i dzisiaj zjeżdżamy do domu, bo tak też spaliśmy na hotelu. Marek z Grzesiem orają. Maciek właśnie będzie zmieniał Marka na nockę, żeby orać, żeby tam nie kombinować, zostawiać tych traktorów, tylko wiadomo, żeby robota szła i żeby nie było kombinacji żadnych alpejskich. Będziemy orać dzień i noc, żeby to kurczę bywało. Stoi moja machina. Zaraz wam pokażę, od czego się zaczęło. No za ciekawie to nie wygląda. Zaczęło się od tego, że wczoraj... O, kurczę, nie widać. Pękło mi to mocowania tej blachy, co idzie pod rotorami. No i ta blacha spadła na dół. I gdzieś tu delikatnie nadpękła w tym miejscu na łączeniu. Tak jakby w połowie. No ale myślałem, że to nie szkodzi. No i że pospawałem te mocowania, wsadziliśmy i co? I cały dzień trzepało i pękało, pękało, pękało. Ta blacha jest bardzo cienka, aż pękła po prostu.
I się zgięła, no i musieliśmy ją wyjąć, jutro będzie nowa druga, plus te trzy maki nowe, no i tulejki były wypierdzielone, to też przez to się urwały się te właśnie, te, no to co trzyma tą blachę i co pracuje przed tył na tulejkach. Ale już jutro będzie gulać i ogień dalej. No i przy okazji wyciągnęliśmy do górne sita do wyczyszczenia, jutro będziemy wyciągać dolne raczej. No i tam będziemy czyścić, żeby już wiadomo, jak już tak się rozbiera też, żeby no lepsze dojście jest po prostu. Myślę, że jutro będzie poskładane, tylko kurczę, żeby wszystkie części były i będzie banglać. No jak widać, trochę tu rozbierania było, nie? Także tak, my spadamy na chatę, do następnego, siema.